Witam Cię w tym nowym pięknym dniu. Dzisiaj mamy wtorek. No, dzisiaj jest ładnie, faktycznie, w ogóle zapowiadają ładną pogodę. I ale najważniejsze jest to, że reklamówki mi uciekają. Najważniejsze dzisiaj jest to, że będę kupować chłopakom. Dzisiaj będzie dzień zakupów. Będę robić, po prostu przygotowywać chłopakom produkty pod filmy. Po prostu. Idę na zakupy wielkie. Chłopaki chcą wykonać challenge. Telepatia challenge, coś takiego. Będą odgadywać kto co jak robi. Miłosz chce nagrać jeszcze Vans challenge, jakiś nowy taki challenge, bo kupił sobie nowe buty Vansy i akurat okazało się, że jest fajny challenge z tym związany. Nie no, po prostu masakra. Masakra, zakupy zrobione, słodycze. I ja... Ile tego jest? Zobacz, dwa worki. Aha, też kupiłem jakieś inne jedzenie, typu zupki, gołąbki i tak dalej. Ale wydaje mi się, że po prostu ten odcinek podzielę. Osobno na słodycze i osobno być może na jedzenie, później może warzywa, owoce. No nie wiem, zobaczymy. Masakra. osiemset pięćdziesiąt na razie złotych wydałem. Szukam jeszcze czegoś do... Potrzebuję rozdzielić chłopaków i potrzebuję coś lekkiego, nie wiem, jakiś styropian, żeby chłopaki byli rozdzieleni, czyli po tej stronie jest na przykład Miłosz, po tej Marcel.
O ja!
Nie otwierać.
Daddy, chodź! Tata już!
I tutaj jest taki wolny styropian. Jak ja bym go wziął. O, <laughs> to potrzebuję właśnie. Łyżkę do... <laughs> Daj łyżkę do butów. Dawaj, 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 dawaj. Idę do Miłosza.
One już są brudne, sorry. Nie spodziewałeś się chyba, że będą czyste jeszcze.
No nie. Te już zobacz, jak zniszczyłeś te, ale słuchaj, kupiłem dzisiaj tobie buciki. Na skatepark, proszę bardzo.
Nie.
Dlaczego nie?
Nie.
Podcast będzie pasować, cztery dyszki dałem.
Brzydkie są. Ale są brzydkie.
No to co z tego, ale tutaj? Jakie to ma znaczenie?
Tak, są brzydkie.
Przed, przed chwilą nagrałem z Miłoszem tutaj challenge odnośnie butów. No i te dziewczyny teraz próbują i chcą zobaczyć, czy faktycznie tak to działa.
Jej, działa! Piękny bucik! Czemu nie działają? No nie! Chciałem, chciałem to przewrócić, żeby to upadło, a to się przekręciło i... Dobra. Wszyscy oszukują, to nie jest prawda. Yy, było mówione, że za każdym razem. O, to jest, to było brzydkie. Nie, stój.
A że, y, czego nie czujesz?
Tego.
A to przez hulajnogę?
Nie mogę rękama ruszyć.
Nie możesz roz...
Nie. Nie mogę dalej.
Nie możesz bardziej rozsunąć ich? A dlaczego ty nie jeździsz w rękawiczkach? Z chłopakami przymierzamy się do nagrania Mighty Beans na Marcela kanał.
Ekstra to jest.
Ej, co robisz?
<laughs> Połączyłem się!
Aha, dziwnie.
Ja nie wiedziałem, że ja mogę się łączyć.
No możesz, możesz, też ustawiłem tobie, że oświetlenie można zmieniać kolor. Tylko nic mi nie tutaj nie pomieszaj, bo ja wszystko poustawiałem. Marcel, tutaj z tyłu to trzeba. Milo, ale prosiłem cię, żebyś nie zmieniał mi.
Ale myślę,
Ale ja mam wszystko ustawione, nie zmieniaj.
może być takie?
Co?
Może być takie? Może być takie.
Tak, nic nie zmieniaj po prostu, później się pobawisz, jak nagramy. Warszawa deszczowo, witam cię w tym nowym, y, kolejnym, witam cię w tym nowym pięknym dniu. Przed chwilą przyszedł chłopak, bo jestem w ogóle na skateparku w Warszawie i ostatnim razem mówi, przyszedł i to jest chyba moje, bo zapomniałem, tutaj w tym miejscu leżało. I faktycznie, to jest moje, zobacz. A nieraz są takie sytuacje, że zgubisz coś, nie wiesz, bo jest na przykład coś malutkiego, a bardzo tego potrzebujesz. No. Dzisiejszy dzień poświęcam na nagrania dla Miłosza. Miłosz umówił się z kolegą, z... znaczy poznał go w sumie całkiem niedawno, z chłopakiem, który bardzo dobrze jeździ na hulajnodze i właśnie chce zacząć serię taką mistrzowską. A Miłosz prowadzi na swoim kanale serię z mistrzami, czyli najlepsi riderzy, osoby, które jeżdżą na hulajnodze, będą go uczyć różnych trików, między innymi trików. Więc mam nadzieję, że to będzie, bo chcę mi już podzielić tak, swój kanał, żeby nie był tylko stricte tam hulajnoga, tylko właśnie wyzwania, challenge, hulajnoga, challenge, vlogi, no może coś tam, może jak kuchnię zrobię, to też będzie i kuchnia. Mamy Miłosza, mamy Tadka, cześć, Tad, cześć, witam cię.
Cześć. Cześć.
Oficjalnie dzisiaj będziesz trenować Miłosza.
Tak jest plan. Mojego Instagrama tutaj nie ma.
Muszę podać.
Mój Instagram to jest Tadek Widomski. Tak jak imię, nazwisko razem.
Dobra, słuchaj, o co mi chodzi? Bo spytałeś się, o, o co, jaki jest sens nagrywania tych filmów.
Znaczy, czy chcemy konkret jakiś taki uwzględnić w tym na przykład?
Wiesz co, chciałbym dwa, trzy triki, które według, które ty na przykład dla ciebie są jakby najlepsze, jesteś specjalistą w tym i żeby jego w, właśnie w tym zakresie gdzieś tam podszkolić.
Okej.
I mówić, wiesz, błędy takie...
Jasne.
On nie musi tego zrobić teraz. Wy ustalaliście strój?
Triki?
Nie, kolorystykę?
Nie, ale... Ale chyba wyszło.
Nie. Ale pasujecie.
Już się bałem, że powiesz, a tymczasem.
Piona.
No i co? Jedzenie gotowe, makaron. A gdzie ta radość? Tak, dawaj. <laughs> No i nagraliśmy filmik. I generalnie jestem bardzo zadowolony, nie wiem, co kombinuję. Co chcę zrobić, ale w ogóle jestem bardzo zadowolony i u, nie mam, jestem, nie mam, nie mam butów, zdjąłem sobie, żeby mi nogi odpoczęły.
O, dobrze. Hulajnoga.
Chciałbym tobie podziękować, bo...
Cześć.
Czekaj, złapiesz mnie?
Tak, trzymam cię.
Chodź wyżej. Dlatego, że wiesz co, ten, ile, ile to trwało? Półtorej godziny. Znaczy ty pochwaliłeś Miłosza, to nie chodzi mi o to, żeby tam słodzić i tak dalej. Chociaż wiesz co, ja naprawdę też jestem zdziwiony, że dzisiaj mu tak dobrze poszło, ale nagraliśmy dużo takich, wydaje mi się, że cennych uwag, gdzie młodzi, młode osoby, które uczą się, powinny właśnie ten film obejrzeć u Miłosza na kanale.
Tak.
Ja Tadkowi dziękuję jeszcze raz właśnie za tą pomoc i mam nadzieję, że taka formuła w ogóle spodoba się widzom Miłosza.
Mi też e, fajnie bardzo jeździło. Fajnie te półtorej godziny przeszło. I zapraszam jeszcze na kanał Scootive do nas, gdzie filmy z hulajnogi są codziennie. A Miłoszowi życzę powodzenia w sklejeniu tego triku do końca.
Dziękuję tobie ślicznie, jeszcze raz dzięki.
Również dziękuję ślicznie.
Dzięki.
Miłego dzionka.
Hej.
No już jedna noga była.
Na filmie Miłosza ta, Tadek dosyć mocno posłodził Miłoszowi, choć, ale tak jak powiedziałem, jestem naprawdę zaskoczony, bo faktycznie mu całkiem idzie nieźle. Robił dzisiaj po, zaawans dla początkujące triki dla zaawansowanych. Przypomnę tylko, że Miłosz jeździ od czerwca. Yy, ale to nie jest ważne. Tu nie chodzi o to, że ja mam mu pokazywać, ja, czy ja mam pokazywać, czy go kreować, że on dobrze jeździ i tak dalej. Tu nie o, nie o to chodzi. Ja nie wiem, czy o tym mówiłem, chyba we vlogach nie mówiłem tego. Kiedyś Miłosz się mnie spytał, czy fajnie, że on jeździ na hulajnodze. Ja mówię, że słuchaj, kochanie, dla mnie to nie ma znaczenia, co będziesz, co będziesz robił. Ważne, żeby coś robić z pasją, coś uprawiać. Ostatnio na, na live'ie mówiłem też różnicę, ktoś się spytał, dlaczego ja mówię też dosyć dużo o Miłoszu, a mniej o pasjach Marcela. No właśnie, Marcel trenuje zawzięcie, okej, karate. Może jest jeszcze młody i nie ogląda filmików.
Ale Miłosz, właśnie u Miłosza jest to pasja. Dlaczego? Po czym poznaję? Po tym, że on po prostu nie tylko jeździ, ale godzinami poświęca czas właśnie na oglądanie. Marcel, i ty Marcelowi powiedziałem, że słuchaj, zobacz, mógłbyś oglądać jakieś filmiki, karate, ćwiczenie i tak dalej, w domu coś tam poćwiczysz, ale chodzi o to, żeby zrobić coś więcej. Coś więcej niż to, co jest na treningu. To jest pasja. A jak coś kochasz i robisz coś z pasją, to ci wszystko przychodzi dużo łatwiej niż innym. Montuję film Miłosza z challenge'u. A w zasadzie... Dobra, w zasadzie to tam montowałem. Tutaj sobie na kanapie montowałem i słuchaj, przysypiałem. Siedzę tak z laptopem i czuję, i czuję, że mi po prostu ten laptop ucieka. Mówię, nie no, żeby, żeby mi czasem nie spadł. Idę kupić sobie kawę. I wezmę sobie, zamówię kawę. Cappuccino. Kawka napita, także mam nadzieję, że teraz orzeźwiałem, albo zaraz przyjdzie orzeźwienie i idę montować. Ale jeszcze Miłoszowi idę wodę. Potrzebuję dzisiaj dużo wody. Przyszedł do mnie Tomek. Jeden z najbardziej, albo najbardziej jesteś uśmiechnięty zawsze na skateparku, nie?
Najbardziej. Nie.
Nawet jak ci nic nie wychodzi.
Tak.
<laughs> Co, jakie masz pytanie do mnie? Możesz się patrzeć na mnie, nie na kamerę. Rozmawiasz ze mną czy z widzami tutaj?
Z widzami.
Nie. A, a wiem, co zrobisz. Dobra, uprzedzę. Możesz powiedzieć swój wcześniej Instagram.
O tak, yy, followować mnie na Instagramie. Tom Orlowski Podłoga.
Tomka ja bardzo lubię. On zawsze ten swój, to jest taka autopromocja. Wielu osobom się może to nie podobać, typu, że wiesz, gdzieś tam przy okazji coś przemyci, ale właśnie na tym, na tym polega życie. Są osoby takie, które y, powiedzmy są skromne, zawsze będą ciche i myślą, że w ten sposób się odniesie sukces. Oczywiście czasami może się tak zdarzyć, ale przeważnie, no niestety, w jakiś sposób trzeba się yy, no, przebijać, tutaj zagadywać, być uśmiechniętym i tak dalej. Ja wiem o tym, że on teraz przyszedł do mnie tylko po to, żeby...
E, no nie, gdzie? Nie, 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 to nie jest tak. Chciałem porozmawiać z moim idolem e, Marcinem Mazurem, e, panem oczywiście, e, bo oglądałem kiedyś dużo, na przykład test energetyków oglądałem, no świetny filmik.
<laughs> Nadal pijemy.
<laughs> Tak?
Tak.
Litrami.
Yy, rano. Nie, już teraz nie.
Rano.
Wiesz co, za dużo pijemy codziennie i już brzuchy nas bolą.
Aha. <laughs> Nie, tam brzuchy.
Teraz tylko rano tylko dwie ten. Dwa monsterki.
A, a wcześniej ile było?
Wcześniej no wiesz, więcej.
Więcej, więcej.
Więcej było. Słuchaj, ta autopromocja to jest naprawdę, to jest bardzo ważne. I te umiejętności miękkie, czyli umiejętność dogadywania się z kimś, dogadywania komuś może też, ale generalnie na tym, na tym polega, żeby się przebijać. Ja, za, y, ja jestem, akurat ja jestem taką osobą, która woli ten styl. I, i naprawdę mi jego styl odpowiada, no nie?
<laughs> Cieszę się bardzo, zapraszamy na reklamy.
No, a nie, bo ty mnie w ogóle oglądasz coś? Oglądałeś moje odcinki?
No oglądam, oglądam. Nie no...
On się, on się wstydzi, że Mazura oglądał. No. Ja to wy, ja wykorzystam dzisiaj i te pytania Tomka. E, wykorzystam dlatego, że będzie takie Q and A, powiedzmy. To spytałeś się mnie o co?
Że jak Marcin Mazur nagrywa, to mówi do widzów na ty, na przykład typu słuchaj, <laughs> byłem w sklepie, albo y, zobacz, <laughs> tu mam kamerę.
Ale e, wydaje mi się, że w ogóle na początku jak nagrywałem, to bardzo często, wiesz, ludzie nie mogli się przyzwyczaić do tego. Teraz już mi nikt nie zadaje tych, tych pytań, nawet wydaje się to dosyć fajne. Zauważyłem później też, że niektórzy youtuberzy to samo zaczęli robić. Dlaczego tak o to mi chodziło? Bo chciałem, żeby do konkretnej osoby, czyli teraz ty patrzysz na mnie, chłopaku, dziewczyno, i chodziło mi o to, że ja mówię do ciebie. Jak robię live'a, to wiem, że jest więcej osób. Ja wiem, że ten film mój o, może obejrzeć więcej, ale chodziło mi o to, wiesz, taki właśnie, że bezpośredni kontakt.
No jak ktoś se leży na łóżku z fonem wieczorem i ogląda sobie i mówi słuchaj, i on wtedy o, słucham, dobra, <laughs> dobra, słucham.
O! No dokładnie. Ale to właśnie, to jest tak.
O to chodzi.
To są takie zabiegi trochę marketingowe, socjologia, manipulacyjne, no wiesz, no przekonujące, ale to tak, to jest jeden z takich zabiegów, no nie?
Manipulacyjne.
I zostanie to wycięte, manipulacyjne, Mazur manipuluje. Nie?
Nie ma, kurde.
Tutaj przewożą takie długie elementy i nawet, widzisz, Miłosz, tam że zamknęli drogę. Wiesz o tym, że nieraz jak przewo- przewożone są długie elementy, to wyci- wycinają znaki i później je zaraz ekipa wstawia nowa?
W jakim sensie?
No na przykład znaki przeszkadzają. Przewożą duży element, przeszkadzają znaki. To wiesz, że oni wycinają te znaki, ścinają, a później zaraz wstawiają nowe.
Serio?
Tak. Dobra, byliśmy już u babci na... na... Ej, nie dmuchaj mi tutaj. Na babci imieninach. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz.
Dziękujemy, dziękuję, dziękuję.
Na razie idziemy do domu, pa.
No, papa, do widzenia, dobranoc.